Witajcie, u nas jeszcze święta, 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 święta. Jeszcze ozdóbki są, chociaż dzisiaj pada. I korzystając z okazji, wszystkiego najlepszego w tym nowym roku, kochani. Buziaki i zapraszamy na filmik. No i tak, witajcie na tych włoskich polach. Patrzcie, mróz, siwo. A ten się wybrał w same... No przecież ma być gorąco, będziesz machał, no nie?
Przepraszam, jest 3 stopnie. To, że przy tej wilgotności szron jest przy 3 stopniach, to kochani, chciałbym ci najpierw buziaka dać.
Nie! Od razu nie, bo trzeba sobie zasłużyć.
Kochani, nie żeńcie się. Pierwsza rzecz. Nie wychodźcie za mąż, bo później po co wam się męczyć, tak jak my przez 27 lat.
Weź, weź nie wspominaj mi, bo już mi się...
To jest nasze szczęśliwe pole. Emilia tutaj wykopała dużo, dużo ciekawych rzeczy. Ja też. I zaczynam zabawę.
No, także
Hello!
do pierwszego dołeczka ja ubrana, a on niech marznie. I drodzy, patrzcie, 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 kochani. Jest maluteńka, ale to jest jegomość. Poczekajcie, może będzie widać jego twarz. Nie, tu z tej strony jest, to chyba jest jeden centesimo. Z tego, co zobaczyłam. Poczekajcie. O, teraz się zarysuje jego twarz. No. Czekajcie, żeby mi... O. To jest pan jegomość. Także to będzie chyba Vittorio Emanuele, tylko nie wiem, który. A tamten jegomość? Gdzie on jest? Chwileczkę. Chwileczkę wam go przybliżę. Tam na polu. Tam. Kawałek jest zasiany, a tutaj jest kukurydza. Była kukurydza. Także, kochani, zaczęło się fajnie. Pierwsza monetka już jest. No, wyostrzasz. Wredny telefon.
Kochani, z wredną łazimy po tym polu. Tam ona jest.
Postaram się ją przybliżyć, ale zresztą trzeba jeszcze się nauczyć. Mi wpadł taki kawałeczek łyżki miedzianej. Lecą pozdrowienia dla Czechowice Dziedzice, czyli Basia Y. Czarna Y. Depeche Mode. Do kolejnej znajdki.
Kurczaki, a to co to? Jakiś kawał żelastwa. Ja ci tak patrzę. Coś pewnie rolnik zgubił. No jakaś będzie część. Nie wiadomo co. Myślałam, że to kość. No ale kość nie dzwoni. No. Kurczaki. Patrzcie, co wydarłam. Kotwica, nie kotwica. Kawałek. No tak. Daj. Tam. O. Tamtego. Zdzielimy. Tum! I nie macie. Ja pierdzielę, co tu dzisiaj takie żelastwa wychodzą.
Jest i kolejny fancik. A jako że dzisiaj sobie powiedziałem, że będę przy każdym fancie pozdrawiał, to dzisiaj pozdrawiam panie Misiowskie. Jak to będzie doczyszczone, Emilia, moja wredna, dorzuci wam zdjęcie niego. A to jest jakiś guzik, który ma jakąś historię. Do kolejnego.
Ładny sygnałek. Taka ładna, czysta szesnastka. Kuciaki. Gdzie ty jesteś? Nie macie tu? Nie tu. A! Tu jesteś. I co to? I co to? I to kawałek. No. Amelinium. I dlatego taki ładny sygnał. Niestety. Moi drodzy, ładna patynka. Hej, ale tak fajnie na 18 biło. Ale niestety, nie wiem. Nic nie jest czytelne. Może jak się ją troszkę odczyści, to coś będzie widać. No jakaś monetka, ewidentnie.
Kolejny fancik z listy, który musi być zawsze. Kolejny kawałek łyżki. Pozdrowię osobę z naszych okolic. Łukasz, Podkarpackie Wykopki. Robi zawaliste sita.
Kaczki, naparsteczek. Taki zgniotły. No ale to jest naparsteczek. Naparstuch taki. Uj, taki na duży palec.
Kurczaki, jest i tubka. A jak jest tubka? Pozdrawiamy. Łuki, przyjacielu, buziaczki.
Kochani, zacząłem mustafić, ale mustafić to tylko potrafi jedna osoba w tej Polsce. Sławek jak mustafi, to przynajmniej w środku jest czymś wypełnione i czyli są monetki albo medaliki, a ja niestety, co tu powiedzieć, no, część od plandeki znajduję. Bawimy się dalej.
Kurczaki. Ja tu zawijasa znalazłam. Tu tarnogrodzki. Tamto kawałek pola obsiany. Także będzie trzeba poczekać, aż znowu wykoszę. Coś znalazł.
Tutaj jest guziczek armii angielskiej, która przechodziła w 1945 roku przez całe terytorium Włoch. Ten guziczek dedykuję dla Zoltanka, dla Krzysia. Niech on tam biedak w tym. Ja cały czas mu piszę, że ty już nie jesteś poszukiwacz, ty jesteś wodny szuwarek, bo albo kopiesz w błocie, albo pada na ciebie. Także ja wielki, wielki szacun, że jesteś w stanie kopać w takich warunkach, bo u nas to jest całkiem, całkiem inaczej i to nie wspomnę o słońcu. Do kolejnego.
Czekajcie. Mówiłam, że coś znalazł. Oj, zaraz się tu wyrypię. Ręce całe w błocie. Coś znalazł.
Najpierw pozdrowię.
To pozdrawiaj.
Straszne, straszne rzeczy się działy. Przewróć się, przewróć. I tak jesteś upierdolona po samą dupę. Straszne, straszne rzeczy się działy. Adi Wejherowa nie kopał przez 3 tygodnie. Podobno poszła fama, że zrobił się już na tylko i wyłącznie świętego Mikołaja. To nie jest prawda. Guzik z tego, co inni gadają. Adi dalej kopie. Stary guzik.
A, no to trzymaj se.
Sobie będę trzymał.
No.
Potrafię. Ja sobie utrzymam wszystko.
Weź ty dzisiaj to...
No ja wiem, stara, to by było za zimno wyjść. W Polsce się męczą.
No. I teraz tak, mam... O, buty całe w...
O, błotko się przykleiło, biedna ty. A ja mam w świętych butach, które pamiętają dużo naszych znajomych.
Ale też się wyciepałeś, hehehe.
Ja też jestem upierdolony, usrany po samą dupę.
Wredne. No, uciekam od niego, bo zwrednieję i ja. Paczki, ale mały gwoździk. Ja pierdzielę, przykleił się i nie mogłam go znaleźć. No ale jest. O kuciaki, patrzcie, jaki trzonek od łychy czy od widelca. No ale ładny, taki konkretny. Pacniemy go nim. Czekajcie. Cium! Poczekajcie, zbliżymy go troszkę. O, o. Udaje, że kopie.
Kochani, kolejnym strzałem jest strzelająca kuleczka. Podejrzewam, że była wystrzelona, bo jest ładnie obcięta. Tak jak jeśli jesteśmy o rzeczach starszych, to chciałbym przy tej kuleczce pozdrowić pana, który robi najlepszą carbonarę na świecie. Proponuję każdemu wejść do Roberta Swerczyka na kanał i spytać się, z jakich składników najlepiej zrobić carbonarę. On wam tak wytłumaczy, że ja przy jego carbonarze powiem tylko tyle, że nogi mi się ugięły. A Emilia to już, która robi zajebistą carbonarę, to nawet się nie odzywała. Do kolejnego.
No i tak, moi drodzy, to takie coś. Widzę, tam jest na samym brzegu napis. Albo to był medalik, albo monetka. Kurczaki, patrzcie, jak to zjadło. Cieniutkie. No ale coś było, coś jest ewidentnie. Bo jest i napis na brzegu. Także coś jest. Kurczaczki, jakie fajne. Chowa się. I wychodzi jakieś taka czapeczka na takim... O takie coś. No ciekawostka. No. Fajne. Ciaczki, patrzcie, jaki fajny gwóźdź znalazłam. Kurde, nie miałby gościu łopony. Pa, jakie fajne. Pa. Pa, jakie to fajne.
Dobry znak.
No nie?
No ale to nie jest gwóźdź, to jest nit.
Jak nit.
No bo od kiedy masz ołowiane gwoździe?
A bu? Dla mnie to ze wszystkiego. To żelastwo to żelastwo. Wredny ty. A ty dzisiaj coś ty się najadł? Co ci się śniło?
Nie ty.
A, no, na pewno. Wredne to.
Kochani, ciężko jest wyczarować coś z ziemi, którą się przychodziło, ale takie duże elementy pozostały. Jak czarowanie, to powiem wam, że kurczę, pozdrawiam Lonego, Mr. Lonego 76, tym kawałkiem to oto sztućca. Pozdrawiam miejscowość na literę L, jeśli się nie mylę, to jest Lubań. Do kolejnego.
O kurczaczki. Taka malutka, malutka, jak boratynka. No mikroskopijne. Poczekajcie, zaraz wam położę. Patrzcie na tym, na wykrywaczu. Jakie to jest malutkie. Trzeba odczyścić, żeby zobaczyć, co to jest. A tamten jęczy, że coś znalazł. Zaraz pójdziemy do niego. Kurczaczki, patrzcie. Tak na oko. Patrzcie, jaka łycha.
Jaka łycha. Trzonek mam, łyżkę mam. Teraz mogę się iść najeść. Zaraz go na łyżkę jego weźmiemy. O. Macie jego na łyżce. Hehehe. Czekajcie.
Kochani, teraz trafiła mi się monetka, którą kopałem w żelazie, bo <laughs> wygląda na sreberko, a to jest miedzionikiel. Te monetki, one wychodzą jak nówki. To jest 50 centów. Tutaj widzicie taką ładną wronę. To jest okres Mussoliniego. To jest... No ona jest bezwartościowa w kontekście, że ich bili miliardy, miliardy. One to są takie typowe monety, które każdy Włoch ma w szufladzie przynajmniej ich tysiące. To jest pozostałość po Mussolinim. A z reguły tego się nie kopie, ale jako że to pole żeśmy już tak dobrze wyczyścili, to już ja kopię sygnały, które są w sektorze, no wchodzą już praktycznie w folię aluminiową. Do kolejnego. Ja przy okazji pozdrawiam Przygody Straskiego, Alonka. Twoje grzybki ostatnie, które zbierałeś w listopadzie, mnie zachwyciły. Na razie.
No kurczaczki. Tu jakiś pont, Max. Nie wiem, to jest właśnie jakieś... To było gdzieś posrebrzane, bo to widzę taki fajny nalocik ma. Jakby jakiś medalik jest. Z drugiej strony kurczaczki nie widać. Patrz, stary. Także jeśli to medalik, biły wcześniej dzwony, no to mustafiarzy pozdrawiamy. Ola i Sławciu, buziaczki. A tu popatrz sobie.
Klasyka na tych ziemiach. Tu będzie monetka.
Tu będzie monetka. Mówisz? Zaraz zobaczymy, jak on tu kopie na żywo. O. Masz ją? To se strzel! Kulcuk. No.
Piękne, ale to taki kaliber na ciebie, odpowiedni.
Ja powiedziałam, to se strzel. Sobie. Wredne to. No. Macie tu Tarnogrodzkiego i co ty masz?
Coś starego to jeszcze nie było bite w formach okrągłych. Czyli to było tak jak plackiem uderzone, tak wychodziło.
No to coś takiego i ja mam.
Doczyścimy, opiszemy.
No. Trzymaj.
Trzymaj, bo mi już tak portki spadają od złomu.
Mówisz? Portki ci spadają. Złom ci wystaje z portek?
Muszę się, jak to się u nas na wiosce mówiło, uprawić.
Uprawić się musisz.
Bo mi potki z dupy spadają.
No, ale w tych kalisrakach wyglądasz.
To jest moro, tylko twój aparat źle nagrywa. Zresztą Ali może potwierdzić, że ja chodzę zawsze w moro. On mnie widział, że jak ja chodzę w moro.
No.
Trzeba sapnąć świeżym powietrzem.
Weź, ty już tyle sapiesz, że nie wiem, ale żeś o jednym zapomniał. Mi tu w gardle zasycha, jedziemy do domu.
No ale zobacz, co mamy GPS-a.
No, <laughs> ta antena to od nas z balkonu widać, zaraz koło nas jest. Ale samochodem przyjechaliśmy. <laughs> No.
Wpada kolejna monetka. Ja już tutaj rysy pierwszego z królów Włoch zobaczyłem także, że nawet tej monetki dalej nie trę. To jest 5 centów. To są lata 1868, 66, 82, tak mniej więcej. To jest taki, jakby to powiedzieć, na Kaszubach jeden fenol, który zawsze się kopie. Także to tą monetkę dedykuję Tomkowi Kropkowi. To jest kanał, który jest w ogóle nie promowany przez YouTube'a, a chłopak robi taką robotę, że wielki szacun, Tomek. Pozdrowienia dla Moniki.
Kurczaczki. Patrzcie, halucynków. Halucynki, halucynki. Ile grzybków. Naprawdę kurczę. Jest ich tu trochę. O, tutaj też? Nie zdziwiłabym się, jakby Włosi to jedli, bo oni wszystkie, wszystkie grzyby jedzą. Co nie tylko. Co u nas by tego nawet człowiek nie popatrzył się.
Ja.
Co tam znowu? No wredny ty.
Nie, tylko we Włoszech piją wino. O, tyle ci powiem.
A, tak. Oj, ja mówię, że grzyby jedzą. Dobra. Ten kurde cały czas jęczy, że monetki znajduje. Wredne to.
Rozpakuj sobie.
Nie, rozpakuj, bo ja nie będę rączków brudzić moich brudnych. Jegomość. No jak? Patrzcie, jaki on piękny, cudowny. Bardzo ładny. Bardzo mi się podobają właśnie z tą twarzą jego monetki.
Ale ja jestem ładniejszy.
Ty! Ta... Nie chcę mówić, jak pół dupy za krzaka. Wredne to.
Mamy zejść z pola, a pole nie chce wypuścić.
No i tak, moi drodzy, chciałam Was powitać na podsumowaniu tego naszego wypadu. No ale cóż, jak prosiłam tego tarnogrodzkiego, wyczyść mi chociaż odrobinkę, także musicie poczekać za chwilę, troszkę doczyszczę i Wam pokażę.
No i tak, wracam już do Was. Także, moi drodzy, troszkę odczyściłam, widząc, że jemu się nie chciało. To są monetki, które Andrzej wykopał z naszym przyjacielem, którzy byli teraz u nas. A tu, kochani, to są te monetki, które wykopaliśmy. To jest ten medalik z papieżem. Ta monetka piękna, której ja jeszcze mi się nie wiem, czy mi się udało znaleźć ją. Chyba nie. Gwóźdź, ten taki ołowiany. Vittoria Emanuele, Vittoria Emanuele. Te guziczki piękne. Ten jeden jest marynarka, ten drugi to będzie z tych angielskich. A tutaj, patrzcie, kochani, bo tak szukałam, szukałam i się w mądrej książce odnalazłam. To jest to. Ta monetka, moi drodzy, to jest ta monetka. Patrzcie, sami zobaczycie, bo one wielkością już pasują tutaj na rysunku nawet. 1 centesimo z miedzi. Następna monetka, którą chciałam Wam pokazać. Zgubiłam monetkę, poczekajcie sobie. To jest ta monetka. Wielkością macie ją tutaj. I to jest 1 soldo z miedzi. Macie Zecca di Venezia. Wszystko opisane. Tą książkę, kochani, wylosowałam sobie na detektoriadzie u nas. Jest wspaniała. Podoba mi się, bo są opisane monetki, jakie i co. Kochani, tutaj reszta fancików. Troszkę naszych, troszkę właśnie ze wspólnego wypadu, co Andrzej był. Śmieci to samo. Trochę pomieszane, pomieszał mi, bo mu się nie chciało wcześniej. Także, kochani, taką to pogodą żegnamy się z wami i do następnego.
Abrázame, baby. Te extraño mucho, baby.
Pa, pa!
No me dejes solo, baby. Realmente necesito. Abrázame, baby. Te extraño mucho, baby. No me dejes solo, baby. Realmente necesito. Estoy aquí a tu lado, para estar aquí a tu lado. Estaré parado aquí a todavía, perdóname. Estoy aquí a tu lado, para estar aquí a tu lado. Estaré parado aquí a todavía, perdóname.